Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense. I dzisiaj widzowie odbieramy w tym odcineczku nową postać, ostatnią postać, ostatni tier, bo tier czterdziesty, tier czterdziesty widzowie plus, czyli do tego sześćdziesiątego, jak dobrze pamiętam, będziemy mieli na drugim evencie, drugim parcie tego eventu. Także widzowie bierzemy Guardiana, zobaczmy ile ich w ogóle jest, bo ja dość wolno go zdobyłem, mogłem szybciej, siedem tysięcy już, matko, jak to ludzie szybko nawalają, naprawdę, to jest chore widzowie. Więc tak, on ma czterdzieści pięć tysięcy dipsa, co sekundę bije sześćdziesiąt range'a, sześćdziesiąt procent slowuje, jeszcze ma piercing. Ej, to będzie mocne, to będzie mocne. Leprikona mu dodamy, D J-a oczywiście, Green Laserka i widzowie, uwaga, dodatkowo zagramy sobie pierwszą starą O G mapkę, także widzowie, nie ma co już grać tak naprawdę Time Factory, możemy zagrać, mamy już widzowie pasa zrobionego, także zagrajmy sobie starą mapę. Pokażę wam, jak wygląda stara mapa, pewnie już graliście, ale zostawcie widzowie łapeczkę w górę, zostawcie suba z dzwonem i ciśniemy z odcineczkiem, w którym oczywiście zagramy nową postacią i mamy, mamy nasze stare Toilet H Q, widzowie, bardzo, bardzo fajne, przede wszystkim, no mega się kiedyś grało. Jeżeli chodzi o Toilet H Q, widzowie, to bardzo, bardzo, ale to bardzo fajna mapa. No i się to stare oczywiście, tutaj, aktualne, bo jeżeli chodzi o to nowe, to w ogóle mi się nie podoba. Jakoś tak mi nie siedzi po prostu, także widzowie, no niestety, nie lubię, no nie lubię jakoś grać na tym nowym Toilet H Q. Takie, no nie ma takiego vibe'iku fajnego. Tutaj jest prosto, widzowie, ale jest bardzo fajnie. To są dosłownie początki tej gry. Tutaj możecie zobaczyć początki gry, jak to wyglądało i jak generalnie do się rozwijały te mapy tak naprawdę, bo taki Toilet H Q to to było największe wydarzenie, bo ta mapa pojawiła się razem z Nightmare'em, nie? Że to było po prostu, to chyba był wtedy nawet nazwany nie, nie Nightmare, tylko Insane. To było coś takiego, że było Easy, Medium, mm, właśnie Hard i Insane. Jakoś tak mi się kojarzy, że to nie był nawet widzowie Nightmare jeszcze, także no generalnie widzowie dużo się pozmieniało. No i ta mapka bardzo, bardzo ładna, no to mi się podoba. tysiąc dwieście ziomek kosztuje w ogóle, żeby go postawić. Jak patrzyłem w nocy, to było chyba tylko czterysta takich, teraz już mamy siedem tysięcy. No mówię, to jest kwestia czasu, żeby każda z tych postaci, którą mamy w krejcie, którą mamy widzowie w pasie, żeby było ich tak dużo, że później już wiecie, na luziku będziemy mogli tak naprawdę sobie kupić każdą postać za gemę, ogarnąć ją jakoś, to będzie po prostu o wiele łatwiej. Także to widzowie, no kwestia tego, no kilku dni tak naprawdę. Ultimate'a widzowie, w ogóle to jest szalone, że ultimate'y tego nowego upgraded Titana Clocka widzowie wystawiają na przykład ludzie po, słuchajcie, no nie wiem, pięćset ka gemów, po trzysta ka nawet było, także widzowie naprawdę, no żałuję, że mnie na tym serwerze wtedy nie było, bo bym sprzedał nawet mojego D J-a T V, sprzedałbym hyperki wszystkie i bym szybko kupił tego Clockmana bez kitu, bo kupić D J-a albo hyperka z powrotem, to tam by się ogarnęło, ale widzowie, no takiego tutaj ziomeczka jak właśnie, słuchajcie, tego Clockmana upgraded, no to ciężko będzie. Chociaż zobaczymy, może się okaże, że tak dużo osób go dropnie, że dosłownie, wiecie, będzie taki, taki moment, że jakby będzie go tyle, widzowie, będzie w tysiącach, że naprawdę jego cena spadnie i wtedy będzie fajnie można kupić. Także zobaczymy, może tak będzie, że faktycznie wcale nie będzie aż tak trudny do zdobycia. Teraz tak, dajemy sobie, widzowie, tutaj D J-ka.
Myślę, że będzie spoko. Damy sobie też Leprikona, tylko jeszcze nie wiem gdzie dokładnie. No wiadomo, Leprikon musi zwiększać zasięg. No ziomek zasięg ma duży, nie? To na pewno, bo on już na początku ma czterdzieści, później ma sześćdziesiąt. Na tej mapie bym postawił go nawet gdzieś na środku tak naprawdę, bo on totalnie, widzowie, ma ogromny zasięg. Tutaj nie ma tak, że będziemy mieli jakiś problem zaś- z zasięgiem. On naprawdę bardzo ładnie tutaj, widzowie, łapie, łapie Wi-Fi, nie? Także naprawdę Guardian Clockman będzie, będzie może tutaj, no po środku. Myślę, że po środku go damy, bo tak naprawdę on tutaj, widzowie, bez problemu załapie wszystko. Dobra, stawiamy go. I co my mamy, widzowie? Co my mamy? Patrzcie, chłop lata po prostu. Dosłownie postawiłem chłopa, żeby zaczął mi tu latać. sześćdziesiąt procent slowa ma. Jeżeli chodzi, widzowie, o... Ej, właśnie, źle to zrobiłem troszkę, bo on ma piercing, nie? Więc w sumie później będzie bił tak na wprost, tak jak Leprikon, więc on powinien stać, widzowie, źle zrobiliśmy. On powinien być gdzieś tutaj, żeby smażyć ich, wiecie, po, po prostej, nie? Nawet bym dał tutaj tak naprawdę i wtedy ziomek będzie nawalał każdego tutaj w prostej linii. To, widzowie, musimy zrobić, to na pewno. I dajmy mu jeszcze Leprikona w tej samej linii tutaj po prostej. Dobra, i widzowie, teraz to będzie wyglądało właśnie tak, jak powinno, bo te piercing postacie powinny właśnie być w takiej prostej linii, żebyśmy mogli... Co on tak długo śpi? Halo, gościu, obudź się. Żebyśmy mogli, widzowie, wykorzystać pełen potencjał, no to właśnie trzeba dać ich w prostej linii, żeby oni mogli sobie elegancko nawalać. Tak to, widzowie, wygląda. Jeżeli chodzi o postacie, które macie jako piercing, no to jak najbardziej musicie tak robić. I teraz tak, tego D J-a T V w takim razie damy, widzowie, tutaj gdzieś, bo chłop no potrzebuje troszeczkę tutaj być z tyłu, wiadomo, żeby stunów tak nie dostawał, ale potrzebujemy go bliżej, no bo tutaj będą moje Guardian Clockmany, także widzowie, potężne postacie, wiadomo. Nie jest to jakieś trudne, bo Nightmare jest łatwiejszy od tego, widzowie, eventu z Clockmanami, także ta mapka wiadomo, że będzie tutaj prościej nam szła i to Toilet H Q nie będzie aż takie trudne, no bo jak tak pamiętam, w sumie to jest chyba ze starymi postaciami, ze starymi Skibidi na tych levelach, także widzowie, to tym bardziej jest proste, bo wiecie, tutaj są stare Skibidi, nie ma tych wszystkich nowych, które pododawali i zrobiło się trudniej, to po prostu jest mega, mega łatwo, także no tym bardziej, widzowie, myślę, że przejdziemy to na luzie, ale chciałem wam pokazać tą mapę już teraz, pierwszą nową, widzowie, żeby sobie zagrać i naprawdę no malutka, bo malutka, taka wiecie, zamknięta bardzo, wiadomo, teraz te nowe mapy są o wiele większe, ta jest taka, widzowie, no takim blokiem po prostu, patrzcie to, to dosłownie mamy bloczek i nic więcej, dosłownie bloczek i siemano, tu mamy jakiś garaż, wjeżdżamy, no i patrzcie, tutaj wychodzą Skibidi. Także ta mapka jest taka prościutka, no ale właśnie w tej prostocie fajnie się, widzowie, kiedyś grało, wiadomo, tutaj O G gracze zrozumieją. Guardian, widzowie, Clockman będzie ulepszany za chwilę, bo wiadomo, no co trzy sekundy to jest bardzo, bardzo powolny atak, ja bym chciał go tutaj, widzowie, no na pewno przyspieszyć. Przyspieszymy go jeszcze D J-em T V, także dodatkowo będzie jeszcze lepszy, ale dajmy na razie tak, dwadzieścia tysięcy chłop ma, patrzcie, pojawiła mu się klepsydra na ramieniu, bardzo, bardzo potężnie on wygląda, serio, bardzo ładnie. Jeszcze ten mój tutaj kostur z Robuxami, może mu zrobić taką, taką animację, widzowie, taka animacja się pojawia, patrzcie dookoła niego, I dookoła niego jest taka animacja Robuxów, która pasuje mu w sumie do kolorku, do wyglądu. Patrzcie to, jak odejdę, to już tego nie ma oczywiście, no ale on ma tam swoje animacje, także myślę, że mojej nie potrzebuje. Po prostu chłop chyba mojej nie potrzebuje i tak, więc tutaj widzowie, on ma to gdzieś po prostu. Dobra, D J T V i mamy minus dwadzieścia pięć procent cooldowny i dwadzieścia pięć procent widzowie większe obrażenia. Dobra widzowie, ciśniemy dalej. dwudziesty czwarty wave'ik, ogólnie naszego Guardiana Clockmana za chwilkę ponownie ulepszę. Nie wiem, kiedy on będzie miał ten piercing niby, czy on już ma. W sensie, w sensie wiecie, bije kilku naraz, czy jak to wygląda? Na razie to wygląda, jakby bił tylko pojedynczo, ale może ja tutaj widzowie źle to widzę. Także póki co ulepszamy sobie widzowie wszystkie boostujące postacie na maksa. Ulepszamy Green Laserka, oczywiście Santa T V na początku, wiadomo, na razie Santa T V. Ej, jest nowy Magnet Toilet, halo! Tego nie było kiedyś na Toilet Hacku starym. Dobra, czyli jednak mamy jakieś nowe postacie mimo wszystko na mapie, bo zobaczcie, że tutaj no tego Magnet Toileta to na pewno nie było, ale myślę, że te magnet jednostki nowe są po prostu doda-, dodane na każdą mapę. Czy ona jest stara, czy ona jest nowa, nieważne, po prostu tam wszędzie, widzowie, mamy te magnesy Skibidi Toilet, no i tak w sumie po prostu jest, nie? Więc tutaj nie ma co się czepiać. I w tym momencie, widzowie, zobaczymy, jak mocny jest taki Guardian Clockman. Oczywiście jednego za drugim będziemy stawiali, bo prawdą jest, że no one potrzebują tutaj, widzowie, no nie no, ten mi tutaj smaży, nie mogę postawić. Ewentualnie możemy postawić jeszcze tutaj. Patrzcie, coś takiego i tutaj po kolei, nie? W takim rządku po prostu, patrzcie, tutaj pięknie gęsiego, lecimy widzowie trzeciego, pyk, jest kolejny, tak mniej więcej, nie? On dużo miejsca zajmuje, także ciężko go postawić. Też mniej więcej w równej linii, no powiedzmy, że tak w miarę jest równo. Tutaj widzowie już nie postawimy, także ciężko go ustawić, to na pewno. Mamy pierwszy minus tej postaci, to możemy już od razu zauważyć, że ciężko będzie go ustawiać na mapie, no bo te piercing postaci, jak już mówiłem, czyli przeszywające kilka jednostek naraz, gdy biją, no potrzebują, najlepiej, żeby były po prostej linii, tak? Że mamy prostą linię, idą w tej linii Skibidi i wtedy on tam nawala z tego piercingu, no to wiadomo, wtedy jest mega O P. I z tego co widzę, to widzowie, on ma też młotek, jak taki upgraded Tytan Kamerka. No ciekawe, zero przecinek siedemdziesiąt pięć cooldownów, no więc tutaj widzowie już nie ma sekundy, bo wiadomo, D J T V naprawdę mocno zmniejsza. Toilet slowing sześćdziesiąt procent, bardzo fajne. No i obrażenia duże, widzowie, range duży, no mi się wydaje, że naprawdę super, super fajna postać, więc tutaj widzowie, patrzcie, totalnie to daje radę. Serio, jest to mega, mega dobra postać, jeżeli chodzi widzowie o to, że z Battle Passa za darmo się ją dostaje, no to zobaczcie sobie, że naprawdę, jakby to powiedzieć, dostaliśmy mega, mega dobrą postać za darmo. To widzowie jakby, no to się samo tutaj, wiecie, samo się, że tak powiem, rzuca w oczy, że dosłownie za darmo dostaliśmy naprawdę, ale to naprawdę dobrą postać. Super, super sprawa. Oczywiście poulepszamy więcej tych Clockmanów. Zrobimy sobie, widzowie, taki totalny tutaj, wiecie, no wszędzie będą, po prostu będą wszędzie. Tutaj jeszcze jednego damy, nie wiem, tutaj w tej linii damy kolejnego, chociaż nawet pewnie się nie przyda, ale dajmy. Damy też, widzowie, no nie wiem, może kolejnego po prostu tutaj, obok Leprikona, dobra, więc dajmy go tutaj i jeszcze, widzowie, tutaj.
No dawaj, ziomeczku, dobra. Więc widzowie, w tym momencie mamy wszędzie Clockmanów, Guardian Clockmanów, którzy mocno bronią mojej tutaj bazy oczywiście, żeby Skibidi nie przeszły i idzie im to, no co najmniej fajnie, naprawdę, jest super. Bardzo, bardzo fajnie ta postać działa, także polecam sobie ją zdobyć, po prostu. Warto robić Battle Passa, widzowie, tym bardziej, że czuję, że w drugim parcie tego Battle Passa, w drugim parcie eventu będzie jeszcze coś mocniejszego, a on jest naprawdę mocny. Wiadomo, tutaj z D J M T V mam troszkę więcej tych obrażeń i tego wszystkiego, ale nadal, nawet bez D J T V Mana, to i tak, widzowie, ta postać jest naprawdę mocna. Bije kilku naraz, chyba bije. Mamy tego Leprikona, to też dokładnie aż tak nie widać. W ogóle Leprikon jak szybko bije z D J M T V, naprawdę. Jakbyśmy dodali jeszcze Mech Bunny Titana, to wtedy byśmy mieli jeszcze mniejsze, widzowie, cooldowny. I to jest właśnie to, że Mech Bunny Titan, co prawda tylko na jakiś czas zmniejsza te cooldowny, rzuca buffa, ale można używać na kilku, widzowie, Mech Bunny naraz, czyli wiecie, jednego stawiamy, używamy, drugie, na drugim używamy i tak dalej. Także tutaj Mech Bunny też mógłby siedzieć przy wielu postaciach i wiele postaci mógłby po prostu mocno, no mógłby mocno poulepszać, nie? No nie oszukujmy się, naprawdę tutaj Mech Bunny może być, widzowie, bardzo, bardzo dobry do takich, słuchajcie, pomocy dla wszystkich postaci, żeby po prostu biły jeszcze więcej, jeszcze więcej. No i w sumie były po prostu silniejsze. Dobra, widzowie, zostało nam sześć ostatnich wave'ów, czyli sześć ostatnich wave'ów na, słuchajcie, starej mapie, która naprawdę, no, przyjemnie się gra, nie? W sensie mamy te nowe postacie, jak tutaj magnetyczne Skibidi, czyli te toaletki z magnesami, no ale słuchajcie, oczywiście jest to tylko dodatek z takiego update'u, więc ogólnie całość tej mapy, ta jakby starość tej mapy, to co tutaj na niej było, no jest zachowana, prócz właśnie tych magnet toiletów, które dodali właśnie w tym update'cie, no to w sumie jest tak samo i powiem wam, że naprawdę fajnie to wygląda, te kible tutaj w ogóle. No na początku się grało, widzowie, to Toilet H Q cały czas, jeszcze jak ktoś pamięta, to za Toilet H Q, za przejście Insane'a, Nightmare'a, już nieważne jak to tam się nazywało, za przechodzenie tego trudniejszego trybu, zawsze każdy dostawał, słuchajcie, Scientist Crate'a, więc mogliście nawet tworzyć nowe postacie, w sensie nowe konta i też zarabiać sobie Scientist Crate'a kolejnego. Dało się tak robić, więc tutaj, widzowie, no były po prostu skrzynki za przechodzenie takich podstawowych trybów. W sumie by było fajnie, jakby to dalej było, chociaż z drugiej strony pewnie by używały osoby, które by ciągle robiły nowe konta, no i by sobie zarabiały właśnie na takich nubkach, nie? Więc nie wiem, czy to do końca by było takie fair i spoko, niby zarobek dla każdego dostępny, więc w sumie kto by się podjął, no to by zarabiał. No, ciężko powiedzieć, raczej by nie było nic w tym złego tak naprawdę. W ogóle D J T V, widzowie, tak stoi, że totalnie prawie nikogo nie boostuje, więc tak czy tak, ten D J T V w ogóle mi się za bardzo tutaj nie przyda, nie? Tak się bałem, że wiecie, nie, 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 nie ma zasięgu na tego, na tego tutaj, a tak naprawdę no, nawet ten się już nie łapie, więc tutaj, widzowie, no bardzo ciężko jest jakoś dobrać, jeżeli chodzi o ustawienia D J-a T V przy tych Guardian Clockmanach, więc tutaj jest duży minus, bo trzeba je ustawić gdzieś po prostej, no ewentualnie jak bardzo chcecie, no to możecie dać niby gdzieś gdziekolwiek, po, po rogu mapy, po bokach tej trasy i tyle, tylko że wtedy No problem jest taki, że tego piercingu nie używają dobrze, nie? Bo to chodzi, żeby przeszywać kilka postaci naraz, więc muszą być w tej prostej linii, bo wtedy to najlepiej działa. Jak dobrze wiemy po Cupid Camera Woman czy po Leprechaun Cameramanie, że najlepiej tak ustawić. Tutaj ustawiony Leprechaun jest spoko, bo gdyby przechodziły tutaj te Skibidi, tutaj by były, to by mocno nawalał. Tak samo tutaj te Guardiany. Myślę, że okej jest ustawienie, no problem tylko w tym, że po prostu widzowie, no nie da się inaczej. Można go dać tutaj na bok na przykład i spoko. Bo on tutaj i tak da radę, widzowie, wiecie, tak po przekątnej jakoś uderzać, nie? W tym piercingu, że kilku naraz. Także też nie jest źle, też się da. No i mamy, widzowie, Magnet Scientist Toileta trzy zero na starej mapce Toilet H Q, widzowie. Został nam tylko Desert, Toilet City i Cameraman H Q stary, także na pewno jeszcze przetestujemy na odcinkach. Ja wam, widzowie, dziękuję za ten odcineczek. Mamy Guardiana przetestowanego, trzysta zegarków, dwa tysiące czterysta expa na Battle Passa, co nam w sumie nic nie daje, bo Battle Passa mamy zrobionego i chyba się nie liczy na nowy, wiecie? Że się chyba nie nabija generalnie na kolejne tam tiery, które będą w przyszłości, w drugim parcie. Raczej nie, no właśnie, więc się nie da, więc nawet się, widzowie, nie opłaca, ale opłaca się zegarki zdobywać, więc tutaj, widzowie, lecimy dalej oczywiście. Ja spróbuję tego ultimate'a zdobyć kiedyś. Pamiętajcie, że, że za czterysta pięćdziesiąt gemów, widzowie, podpisuję oczywiście, słuchajcie, już wam pokazuję, podpisuję postacie, także na przykład, na przykład tutaj ktoś hyperka dał sześćset, podpisujemy, ja tak będę, widzowie, teraz podpisywał, także zapraszam na nick Merezek, tutaj wam jeszcze napiszę Merezek, wysyłacie czterysta pięćdziesiąt gemów i postać, minimum czterysta pięćdziesiąt, może być więcej oczywiście, to wtedy szybciej podpiszę, ale generalnie, widzowie, czterysta pięćdziesiąt gemów wystarczy, no i będę podpisywał, także widzowie, jak coś, to wysyłajcie, podpisujemy i siemanko.